Siema, witajcie tu na Tutorial, a to już nasza kolejna przygoda z naszym mnichem. Tym razem już na jedenastym poziomie, mam już odblokowane drzewko talentów jako tank, brewmaster. Jeszcze całego nie mogę obejrzeć dokładnie, bo dopiero wszystkie talenty będę mógł zobaczyć na piętnastym poziomie. Także póki co mam kolejne zadanie, w którym muszę wybrać swoją frakcję między Przymierzem a Hordą. Dla niektórych przymierz... Dla niektórych wyjaśnienie, Przymierze to są podstawowe ludzie, elfy, krasnoludy, a Horda to są orkowie, trolle i inne takie postacie. Więc podchodzimy i wybieramy to. Okej, coś tu się zbugowało. Okej. Complete quest. Jak mówiłem, możemy wybrać albo Alliance, albo Horde. No to ja wybieram Alliance. Okej, to powinien być filmik, ale raczej to jest tylko sam napis. I musimy poczekać. Ok, po krótkiej przerwie wylądowaliśmy balonem, jak widać, przed bramą Stormwind. Także bierzemy kolejne zadanie i zobaczymy, co, nas, co nam to przyniesie. Ok, tu muszę sobie pogadać. Mhm, dobra. Wygląda to, że musimy się spotkać z królem Stormwind i porozmawiać z nim. I raczej się przedstawić. Przy okazji pozwiedzałem miasto dla tych osób, które jeszcze nie widziały go w takiej formie zniszczonej przez kataklizm. Idziemy. Albo się toczymy. Dobra, z takich innych ciekawych zmian to po wybraniu mojej frakcji odblokował mi się tryb P V P i mam nadzieję, że go przetestuję tym mnichem i zobaczymy, jak wygląda ta wygląda walka przeciwko komuś innemu. Dodatkowo mogę się zapisać do jakiejś gildii, ale to raczej póki co nie ma sensu. Z innych rzeczy to Dungeon Journal, spis wszystkich instancji, jakie są w grze. Nie tylko te, co są w nowym, tylko na przykład w dodatku Burning Crusade czy Wrath of Lich King. Mam wszystkie wypisane, wszystkich bossów, każdy loot. No oczywiście jeszcze to nie jest wszystko uzupełnione, ale na pewno w czasie premiery już będzie wszystko grało i huczało. Dobra, póki co idziemy dalej.
Jeszcze takie z rzeczy organizacyjnych, jeśli oglądacie ten odcinek, to na pewno pod, pod tym yy, w opisie będzie link do kolejnego odcinka, także nie ma obawy, że coś się nagle urwało. No. Jeszcze kawałek. I po schodach. Ciekawe, czy da radę. O, dał radę. To jeszcze kolejne schody. No niestety jeszcze nie wszystkie tekstury się wgrały, ponieważ jeszcze ściąga tą betę. Jest bardzo, bardzo duże, czternaście ponad osiemnaście giga, także jeśli coś będzie blokować, to nie moja wina. Ok, tu musimy przerwać na chwilę. Ok, znów wracamy. Pojawił się nam już król.
I am Varian, but I am also Lo'Gosh.
Complete quest. Mamy już dwunasty poziom.
Never again will I kill.
Teraz musimy się przejść z nim. Like a boss. No, póki są same napisy. Mam nadzieję, że w normalnej wersji już będą dialogi chociaż głosowe. A jeśli nie, to... O, coś tu się dzieje ciekawego. Hmm. Moi towarzysze coś się zawiesili. Mówią kółko to samo. I inni gracze, te, inni gracze też. Tutaj nam tłumaczy, kim jest Horda, dlaczego i czym jest Alians. Tak skrótowo. Nie będę wam tłumaczył wszystkiego słowo w słowo, bo też nie ma to też za bardzo dużego sensu. No dobra, szybciej.
Jakbym nie mógł tam in-, inną stroną wejść.
I am Varian, but I am also Logosh.
Ok, teraz musimy s-, zrobić sparring. <laughs> Okej, filmik. Trochę... Mm.
I am Varian, but I am also Logosh.
Okej, skończyliśmy zadanie, które nie było aż tak bardzo ciężkie. Teraz zostało nam wybrać tylko odpowiednią lokację i zacząć normalne levelowanie. Ale to już zostawię na kolejny odcinek i przy okazji pokażę wam tryb P V P. Także cześć i na razie.